W obszernej historii Rzymu niewiele postaci wywoływało tak mieszane uczucia, jak gladiatorzy. Ci mężczyźni, wykreowani brutalności areny, budzili w społeczeństwie rzymskim sprzeczne fascynacje, budzili strach swoim śmiertelnym siłom, podziw za odwagę, a jednocześnie byli obiektem pożądania przekraczającego wszystkie warstwy społeczne. Paradoks był oczywisty. Żyli na marginesie, skazani przez prawo na hańbę, równani ze stręczycielami i katami, ale ich imiona i czyny były wykrzykiwane przez tłumy, ich ciała zamieniały się w erotyczne fantazje, a ich obecność mogła wpływać na życie elit. Gladiator ucieleśniał istotę widowiska, w którym Rzym odbijał swoje własne oblicze. Krew przelana na arenie nie była jedynie rozrywką, lecz symbolicznym przedstawieniem władzy imperium, panowania nad życiem i śmiercią, dyscypliny, która przekształcała ludzkie ciało w narzędzie spektaklu i kontroli. Tam, pod rykiem dziesiątek tysięcy widzów, dramatyzowano cnoty najbardziej cenione przez Rzymian: odwagę, wytrzymałość, siłę, ale także posłuszeństwo i podporządkowanie porządkowi społecznemu. Jednak poza walką gladiatorzy istnieli w obszarze ambiwalentnym. Byli bohaterami ludowymi pozbawionymi prawa do honoru, idolami pożądania, lecz wykluczonymi ze społecznego szacunku, mężczyznami, którzy nawet porażce mogli stać się symbolem pasji. Pot, blask blizn i surowość życia budziły tak intensywną atrakcyjność, że sięgała nawet do kobiet z arystokracji i najpotężniejszych postaci imperium. W nich przemoc mieszała się z erotyzmem, tragedia z mitem, a hańba z chwałą. W tej opowieści chcemy spojrzeć poza stereotyp gladiatora jako krwawego wojownika. Zbadamy ich rytualne pochodzenie, codzienne życie w ludzi, szkołach treningowych, ich miejsce w społeczeństwie rzymskim, pożądanie, które wzbudzali, udział kobiet na arenie oraz kulturowe dziedzictwo, które przetrwało do dziś. Zrozumienie gladiatora to w pewnym sensie zrozumienie Rzymu, cywilizacji zbudowanej na napięciu między dyscypliną a nadmiarem, między podziwem dla siły a potrzebą jej kontrolowania. Ta podróż nie będzie dotyczyć jedynie przemocy na arenie, lecz również najintymniejszych i ukrytych zakątków życia tych, którzy byli zarówno ofiarami, jak i bohaterami największego widowiska starożytności. Gladiatorzy nie pojawili się znikąd jako zwykli wojownicy przeznaczeni do rozrywki. Ich postać ma swoje korzenie w dużo mroczniejszej i uroczystej tradycji, etruskich rytuałach pogrzebowych, ludu, który poprzedzał i głęboko ukształtował archaiczny Rzym. W III wieku przed naszą erą, kiedy Rzym dopiero zaczynał ekspansję po Półwyspie Apenińskim, już organizowano zbrojne walki ku czci zmarłych. Te starcia, znane jako munere, co dosłownie oznacza i obowiązki lub ofiary, nie były postrzegane jako świeckie widowiska, lecz jako święty rytuał. Krew przelana na arenie funkcjonowała jako symboliczna ofiara towarzysząca duszy zmarłego w jej przejściu do zaświatów. We wczesnych źródłach rzymskich walki gladiatorów były związane z pamięcią przodków. Potężna rodzina organizowała walki przed grobem ważnego krewnego, pokazując jednocześnie religijną pobożność i prestiż społeczny. Chodziło nie tylko o uczczenie zmarłego, ale także o okazanie całej społeczności siły i hojności gens, która finansowała rytuał. We wczesnym Rzymie, jak w wielu innych starożytnych społeczeństwach, rytualizowana przemoc była nierozerwalna z życiem publicznym. Z czasem charakter pogrzebowy zanikł, a walki przestały być ograniczone do prywatnych ceremonii. Rzym, zawsze pragmatyczny, zrozumiał, że te starcia mogą stać się narzędziem spójności społecznej i propagandy politycznej. Munery zaczęto organizować na forach i w amfiteatrach, najpierw przez rodziny arystokratyczne, a później przez państwo. To, co zaczęło się jako ofiara ku czci zmarłych, stało się widowiskiem masowym wzmacniającym lojalność ludu wobec sponsorów. Gladiator zatem nie był tylko wojownikiem. Był spadkobiercą rytualnej tradycji pełnej symboliki. Jego walka przywoływała pamięć przodków i jednocześnie afirmowała obecną władzę. Każde uderzenie, każda rana, każdy upadek interpretowane były jako część ceremonialnego języka, w którym Rzym wyrażał swoją wizję świata, społeczeństwa opartego na dyscyplinie, krwi i supremacji najsilniejszego. Tak więc rytualne pochodzenie gladiatorów wyjaśnia, dlaczego nawet w najbardziej spektakularnym i krwawym okresie publiczność rzymska widziała w nich coś więcej niż zwykłych wojowników. Byli żywym przypomnieniem, że życie i śmierć były ściśle związane z honorem, obowiązkiem i porządkiem podtrzymującym wielkość imperium. Mimo popularności na arenie, gladiator zajmował jedno z najbardziej ambiwalentnych miejsc w społeczeństwie rzymskim. Był jednocześnie obiektem fascynacji i pogardy. Idol ludu, ale w oczach prawa haniebny. W hierarchii rzymskiej gladiatorzy byli klasyfikowani jako infames, termin prawny umieszczający ich na tym samym poziomie co prostytutki, aktorzy teatralni czy katowie. Hańba oznaczała utratę wszelkiego honoru obywatelskiego. Nie mogli zeznawać w sądzie, pełnić urzędów ani dążyć do kariery politycznej. Ich krew i zawód czyniły ich niegodnymi, nawet jeśli tysiące ludzi wiwatowało na ich cześć na arenie. Większość pochodziła z trzech źródeł: niewolnicy, jeńcy wojenni lub skazani kryminaliści. Niewolnicy byli kupowani przez lanistae, właścicieli szkół gladiatorów, i szkoleni do walki jako inwestycja ekonomiczna. Jeńcy wojenni, wyrwani ze swoich podbitych społeczności, byli wrzucani na arenę, aby przypomnieć o supremacji Rzymu. Skazani na śmierć, zamiast być szybko egzekwowani, zmuszani byli do walki aż do śmierci, a ich cierpienie stawało się rozrywką.
Ale istniała też wyjątkowa grupa, auctorati, wolni mężczyźni, którzy z powodu ubóstwa lub pragnienia sławy podpisywali dobrowolne kontrakty, aby stać się gladiatorami. Choć prawnie pozostawali obywatelami, wchodząc do ludus, przyjmowali tę samą infamię co niewolnicy. Dla wielu był to akceptowalny koszt, jeśli nagrodą były pieniądze, sława lub możliwość zapisania swojego imienia pamięci zbiorowej. Najbardziej zauważalną sprzecznością było to, że pomimo tego hańbiącego statusu gladiatorzy budzili nieodparty magnetyzm. Ich ciała, wyrzeźbione przez trening oraz gotowość do stawienia czoła śmierci czyniły z nich symbole męskości i pożądania. Grafici odkryte w Pompejach potwierdzają, że byli uwielbiani przez kobiety i młodzież, a ich wizerunek krążył jak prawdziwe gwiazdy. Tak więc gladiator miał podwójną rolę: wyrzutka żyjąca poza porządkiem cywilnym i bohater ludowy zdolny budzić podziw i pożądanie. Rzym ich jednocześnie pogardzał i czcił, projekując na nich własne sprzeczne wartości, dyscyplinę i rozpustę, honor i hańbę, cywilizację i barbarzyństwo. Zostanie gladiatorem nie oznaczało jedynie walki na arenie. Wcześniej należało przetrwać długi i brutalny proces szkolenia w ludzi gladiatori, szkołach, gdzie kształtowano zarówno ciało, jak i umysł tych wojowników. Każda szkoła była kierowana przez lanistę, przedsiębiorcę zarządzającego treningiem, wyżywieniem i sprzedażą gladiatorów organizatorom gier. Często był to mężczyzna, który w młodości był gladiatorem i znał z pierwszej ręki trudy walki. Lanista był nienawidzony przez społeczeństwo rzymskie, uważany niemal za handlarza ludzkim mięsem, ale miał w rękach jeden z najcenniejszych elementów publicznej rozrywki – życie swoich wojowników. Życie w ludus było surowe i rygorystyczne. Gladiatorzy mieszkali w ciasnych celach, spali na drewnianych pryciach i byli nieustannie pilnowani, aby zapobiec ucieczkom lub buntom. Mimo to utrzymywano ich w stosunkowo dobrych warunkach. Byli karmieni, opiekowali się nimi lekarze i ćwiczyli codziennie, ponieważ ich wartość zależała od siły i wytrzymałości. Treningi były wyczerpujące i różniły się w zależności od rodzaju gladiatora, w którym się specjalizowali. Murmillo, z dużą prostokątną tarczą i krótkim mieczem, gladius. Retiarius, uzbrojony w sieć i trójząb. Secutor, przeznaczony do walki z retiariuszem. Thraex, inspirowany wojownikami trackimi, z małą tarczą i zakrzywionym mieczem. Pod nadzorem instruktorów, doctors, gladiatorzy uczyli się nie tylko obsługi broni, ale też strategii, wytrzymałości i widowiskowości. Chodziło nie tylko o zabijanie, lecz o przedstawienie choreografii przemocy, która zachwycała publiczność. Co ciekawe, gladiatorzy byli znani jako hordearii, czyli mężczyźni jęczmienia.
Ich dieta opierała się na zbożach, roślinach strączkowych i papkach bogatych w węglowodany, mających na celu przybranie na wadze i utworzenie warstwy tłuszczu chroniącej organy wewnętrzne podczas walki. Choć dziś mniej atletyczny wygląd może dziwić, Rzymianie cenili wytrzymałość i ochronę przed ranami bardziej niż umięśnioną sylwetkę. Życie w szkole tworzyło więzi braterskie. Gladiatorzy, którzy na arenie musieli walczyć jako wrogowie, poza nią dzielili posiłki, treningi i przyjaźń. Istniało jednak ciągłe napięcie. W każdej chwili mogli zostać zmuszeni do walki na śmierć. Dyscyplina była surowa. Nieposłuszeństwo, próby ucieczki lub brak dyscypliny mogły kosztować życie. Mimo to niektórzy gladiatorzy zdobywali szacunek nie tylko dzięki sile, ale też charyzmie, stając się podziwianymi liderami w ludus. W tych szkołach kształtowało się nie tylko ciało gladiatora, ale i jego los. Uczyli się, że ich życie należy do publiczności i widowiska, że każdy cios musi być precyzyjny, a każdy ruch aktem przedstawienia. Ludus był jednocześnie więzieniem, siłownią i fabryką bohaterów oraz trupów. W starożytnym Rzymie gladiatorzy nie byli postrzegani wyłącznie jako krwawi wojownicy rozrywki publicznej. Ich wizerunek wychodził poza arenę, przenikał do intymności fantazji i pragnień społeczeństwa rzymskiego. Ci mężczyźni, żyjący na marginesie i naznaczeni infamią, mogli stać się najbardziej pożądani. Ciągły trening, blizny i publiczna ekspozycja w walkach czyniły gladiatora ikoną męskości. Mięśnie wyrzeźbione wysiłkiem, pot zebrany na arenie i przelana krew sprawiały, że ich ciało stawało się obiektem fascynacji. Tak bardzo, że istnieją zapisy o rzymskich kobietach zbierających pot i krew poległych gladiatorów jako afrodyzjaki lub eliksiry piękna. Kontakt z ich skórą i płynami uważano za sposób na wchłonięcie siły i witalności. Elity rzymskie, zwłaszcza kobiety z potężnych rodzin, odczuwały szczególny pociąg do gladiatorów. Społeczeństwo oczekiwało od nich cnoty i posłuszeństwa, ale magnetyzm tych mężczyzn był tak silny, że często przeradzał się w plotki i skandale. Satyrycy, tacy jak Juvenal, opisywali, jak damy Rzymu wzdychały do gladiatorów, widząc w nich przeciwieństwo swoich senatorów mężów, dzikich, silnych i niebezpiecznych. Jedną z najsłynniejszych historii jest historia Faustyny Młodszej, żony cesarza Marka Aureliusza, która według przekazów tak obsesyjnie zakochała się w gladiatorze, że zachorowała z pożądania. Choć prawdopodobnie wersja ta została podkoloryzowana przez wrogą propagandę, odzwierciedla mit, że gladiatorzy wywierali nieodparty wpływ nawet na najbardziej nietykalne kobiety. Atrakcyjność gladiatorów nie była sprawą prywatną, lecz również polityczną. Dla wolnych mężczyzn z wyższych sfer utrzymywanie relacji z gladiatorami mogło być interpretowane jako znak upokorzenia, Ten, kto był obiektem pożądania niewolnika lub złowrogiego wojownika, tracił status społeczny. Erotyzm stawał się wówczas językiem władzy i dominacji. Z drugiej strony, gladiatorzy często byli zatrudniani nie tylko jako ochroniarze, lecz także jako towarzysze seksualni. Bogate kobiety płaciły fortuny, aby spędzić z nimi noc, a dla wielu gladiatorów ta rola była niemal tak powszechna jak walka na arenie. Szczególne miejsce zajmowały gladiatorki, znane jako gladiatrices. Choć były rzadkie, budziły jeszcze większe zainteresowanie, ponieważ łamały tradycyjny obraz rzymskiej kobiety jako uległej i domowej. Gladiatrices, walczące półnagie i bez hełmów, by pokazać twarz, łączyły przemoc z zmysłowością, tworząc widowisko, które zarówno skandalizowało, jak i ekscytowało widzów. W sercu pożądania wobec gladiatorów tkwiła sprzeczność społeczna. Ci mężczyźni byli podziwiani, pożądani, a nawet czczeni, ale jednocześnie odrzucani jako niegodni wolnego obywatela. Byli zarówno idolami, jak i pariasami, symbolem siły i wstydu. Ta dwoistość jeszcze bardziej zwiększała aurę tajemniczości wokół nich i uczyniła ich postać erotycznym mitem, który przetrwał znacznie dłużej niż upadek imperium. Chociaż gladiatorzy przyciągali naturalnym magnetyzmem, ich atrakcyjność wobec rzymskiej elity nie była wolna od kontrowersji, plotek i skandali, które wstrząsały fundamentami publicznej moralności. Ich ciało, obiekt pożądania i fantazji, było nie tylko poszukiwane w tajemnicy, lecz także wykorzystywane jako symbol transgresji i władzy w najwyższych sferach imperium. Fascynacja kobiet z wyższych sfer gladiatorami była jawna. Pisarze tacy jak Juvenal ironizowali w swoich satyrach na temat dam wysokiego społeczeństwa, które porzucały szanownych mężów, aby podążać za pasją wobec zwykłego wojownika. Nie miało znaczenia, czy gladiator był pełen blizn lub uważany społecznie za nikczemnego. Jego męskość wystarczała, by przyćmić wartości pochodzenia i przyzwoitości. Te plotki miały podwójne znaczenie. Z jednej strony odzwierciedlały prawdziwe przyciąganie do gladiatorów, z drugiej były używane jako broń polityczna. Oskarżenie kobiety z elity o romans z gladiatorem mogło splamić reputację całej rodziny, ponieważ sugerowało nie tylko pożądanie, lecz także publiczne upokorzenie prestiżu męża. Najbardziej znanym przypadkiem jest Faustyna Młodsza, żona cesarza Marka Aureliusza. Według niektórych źródeł obsesyjnie zakochała się w gladiatorze do tego stopnia, że zachorowała z pożądania. Prorocy zalecili rozwiązanie tak niepokojące, jak symboliczne. Faustyna miała połączyć się z gladiatorem, a on miał zostać natychmiast stracony, kąpiąc cesarzową we krwi, by oczyścić jej namiętność. Następnie mogła powrócić do łoża męża. Choć współcześni historycy wątpią prawdziwość tej historii, istotny jest mit, jaki powstał. Gladiator jako siła erotyczna tak potężna, że mogła zagrozić stabilności tronu cesarskiego.
Skandale nie ograniczały się tylko do kobiet. Niektórzy cesarze byli również oskarżani o utrzymywanie relacji z gladiatorami lub o publiczne eksponowanie się z nimi w sposób uznawany za niegodny. Suetoniusz na przykład opisuje, jak niektórzy władcy, zafascynowani męskością tych mężczyzn, zapraszali ich do swoich pałaców nie tylko jako osobistych strażników, ale również jako towarzyszy intymnych. Ta więź między gladiatorami a elitą wzmacniała sprzeczny charakter ich postaci, pogardzani przez prawo, lecz nieodparcie pożądani. Na prywatnych przyjęciach organizowanych przez senatorów lub cesarzy gladiatorzy byli wykorzystywani nie tylko do walki, lecz także jako element rytuałów erotycznych. Starożytne relacje wspominają bankiety, podczas których mężczyźni ci stawali się aktorami przedstawień seksualnych mających zaimponować gościom. W tym kontekście gladiator przestawał być zwykłym wojownikiem i stawał się symbolem luksusu, dekadencji i absolutnej władzy. Pomimo swojego magnetyzmu kontakt z gladiatorami pozostawał tabu społecznym. Dla kobiety z wyższych sfer bycie przyłapaną w ramionach gladiatora oznaczało ryzyko skandalu publicznego i upadku rodziny. Dla mężczyzny utrzymywanie z nimi relacji wiązało się z upokorzeniem i utratą honoru. To napięcie między nieodpartym przyciąganiem a społecznym potępieniem napędzało plotki, mity i przesady otaczające ich postać do dziś. W świecie zdominowanym przez władzę mężczyzn pojawienie się kobiet na arenie jako gladiatorek, gladiatrices, było zjawiskiem tak rzadkim, jak fascynującym. Te wojowniczki, choć nieliczne, rozpalały wyobraźnię Rzymian, ucieleśniając podwójną transgresję, przemoc i erotyzm. Źródła wspominają, że gladiatorki nie były powszechnym widowiskiem. Ich obecność była zarezerwowana na wydarzenia prywatne lub uroczystości organizowane przez cesarzy i arystokratów, którzy chcieli zaimponować publiczności czymś niezwykłym. Sam fakt zobaczenia kobiety walczącej mieczem i tarczą uważano za luksus, symbol ekstrawagancji i przesady. W przeciwieństwie do męskich gladiatorów, którzy zazwyczaj nosili hełmy i zbroje, gladiatorki często występowały z odsłoniętym torsem, nosząc jedynie stringi lub krótkie spódniczki. Nie ukrywały twarzy, co pozwalało widzom dostrzegać wyrazy bólu, wysiłku lub triumfu. Dodawało to widowisku erotycznego wymiaru. Walka nie była tylko starciem, lecz także pokazem. Gladiatorki łączyły przemoc z zmysłowością. Każdy cios i każda rana były postrzegane jako gra pragnienia i transgresji. Dla społeczeństwa obsesyjnie przywiązującego wagę do sztywnych ról płciowych, widok kobiety łamiącej te normy budził zarówno ciekawość, jak i sprzeciw. Niektóre z tych wojowniczek nie pochodziły z niższych warstw społecznych, jak ich męscy odpowiednicy, lecz zamożnych rodzin. Arystokratki, kierowane kaprysem, ciekawością lub buntowniczym duchem, próbowały szczęścia na arenie. Dla nich walka nie była tylko widowiskiem, była aktem wyzwania wobec moralności i porządku społecznego w Rzymie.
Fakt, że kobieta z wysokiego rodu występowała prawie naga i uzbrojona przed tłumem, sam w sobie stanowił skandal. Poza relacjami pisanymi, istnienie gladiatorek potwierdzają znaleziska archeologiczne. Słynna statua odkryta w Halikarnasie, obecna Turcja, przedstawia kobietę z odsłoniętym biustem w pozie zwycięskiej, trzymającą sikę zakrzywiony nietypowy dla gladiatorów trackich. Choć jej dokładna tożsamość jest przedmiotem dyskusji, artefakt ten potwierdza, że wizerunek kobiety gladiatora nie był tylko literaturą, lecz także częścią wizualnej wyobraźni Rzymu. Walka gladiatorek oznaczała coś więcej niż rozrywkę. Była materializacją kolektywnej fantazji, w której łamano granice między tym, co dozwolone, a zakazane. Dla wielu widzów gladiatorka była zarówno obiektem pożądania, jak i prowokacją wobec norm. Jej postać ucieleśniała napięcie między przyjemnością a moralnością, wolnością a kontrolą, które przenikało całe życie rzymskie. Chociaż szybko zniknęły i zostały oficjalnie zakazane za panowania Septymiusza Severusa w III wieku N.E., ich pamięć przetrwała jako jeden z najbardziej wyrazistych przykładów połączenia erotyzmu, przemocy i władzy w Cesarstwie Rzymskim. Gladiatorzy nie byli tylko bohaterami w Koloseum czy prowincjonalnych amfiteatrach. Ich wizerunek, naznaczony siłą, wyszkoleniem wojskowym i aurą niebezpieczeństwa, przeniknął również do codziennego życia w Rzymie, gdzie przyjmowali nowe role łączące użyteczność, pożądanie i prestiż. Niektórzy gladiatorzy byli zatrudniani jako prywatni ochroniarze, zwłaszcza przez senatorów, generałów lub bogatych kupców potrzebujących ochrony w świecie pełnym politycznych intryg. Posiadanie jednego lub kilku wyszkolonych zabójców nie tylko zapewniało bezpieczeństwo, lecz także wysyłało cichy sygnał: władza pana rozciąga się poza fora. Usługi te nie były tanie. Lanista, właściciel szkoły gladiatorów, wynajmował wojowników za pokaźne sumy, co sprawiało, że gladiatorzy stawali się luksusowym dobrem dostępnym jedynie dla elity. Nie wszyscy jednak byli wynajmowani ze względów bezpieczeństwa. Wiele zamożnych kobiet korzystało z gladiatorów dla przyjemności. Ich ciała pokryte bliznami, męskość wypracowana w walce oraz fascynacja zakazanym sprawiały, że stawali się pożądanymi kochankami. Pisarze tamtej epoki sugerują, że w niektórych przypadkach gladiatorzy stawali się zaufanymi i intymnymi towarzyszami kobiet z arystokratycznych rodzin. Dla gladiatorów bycie pożądanym przez kobiety wysokiego stanu nie było tylko okazją do przyjemności, lecz także wpływu. Zostanie kochankiem wpływowej kobiety mogło oznaczać ochronę, prezenty i korzyści, których nie mogliby uzyskać w arenie. Magnetyzm gladiatorów był również wykorzystywany jako narzędzie statusu.
Posiadanie gladiatora, czy to jako ochroniarza, towarzysza, czy nawet jako zwykłego obiektu prezentowanego podczas bankietu, dawało wrażenie, że gospodarz kontroluje siłę fizyczną i przemoc. Pokazywało to, że władza nie opiera się wyłącznie na słowach i bogactwie, lecz także na posiadaniu ludzi budzących powszechny lęk. Jednak relacje z gladiatorami nigdy nie były pozbawione ryzyka. Dla kobiety szlacheckiej odkrycie związku z gladiatorem mogło oznaczać skandal i ruinę rodziny. Dla mężczyzny utrzymywanie kontaktów z gladiatorami mogło być postrzegane jako degradacja jego honoru. To napięcie między nieodpartym przyciąganiem a społecznym zakazem sprawiało, że wiele kontaktów pozostawało ukrytych w plotkach, satyrze lub politycznych intrygach. W ten sposób gladiatorzy prowadzili podwójne życie. Publicznie byli wojownikami, symbolem rytualizowanej przemocy i rozrywki, prywatnie ochroniarzami, tajnymi kochankami i luksusowymi trofeami. To połączenie zdyscyplinowanego ciała, przelanej krwi i zakazanego pożądania uczyniło ich wyjątkowymi postaciami w rzymskim społeczeństwie, znacznie bardziej złożonymi niż zwykli wojownicy. Przez wiele wieków gladiatorzy byli sercem rzymskich widowisk, ucieleśniając mieszankę przemocy, pożądania i władzy charakterystyczną dla imperium. Jednak jak każdy fenomen kulturowy, ich istnienie nie było wieczne. Upadek walk gladiatorskich był związany z głębokimi przemianami społecznymi, religijnymi i politycznymi, które ostatecznie doprowadziły do zaniku tego symbolu Rzymu. Przybycie chrześcijaństwa było punktem zwrotnym. Nowa wiara, kładąca nacisk na życie duchowe i odrzucająca przemoc jako widowisko, potępiała igrzyska jako akty barbarzyństwa. Ojcowie Kościoła, tacy jak Tertulian czy Augustyn z Hippony, surowo krytykowali fascynację ludzi krwią i okrucieństwem. Stopniowo obraz gladiatorów zmienił się. Z bohaterów ludowych stali się niewygodnym przypomnieniem brutalnej przeszłości. Utrzymywanie widowisk gladiatorskich stawało się coraz droższe. Trenowanie, karmienie i zakwaterowanie zawodników wymagało ogromnych nakładów, a do tego dochodziły koszty organizacji igrzysk. W imperium pogrążonym w kryzysie, z najazdami barbarzyńców i rosnącymi problemami ekonomicznymi, marnotrawstwo zasobów na gladiatorów zaczęto kwestionować nawet wśród elit. Tradycja wskazuje rok 404 N jako oficjalny koniec walk gladiatorów. Podczas przedstawienia Koloseum mnich o imieniu Telemach wkroczył na arenę, aby przerwać walkę. Został zabity przez rozjuszony tłum, ale jego czyn zrobił wrażenie na cesarzu Honoriuszu, który wydał dekret o całkowitym zakazie walk. Od tego czasu widowiska gladiatorskie zniknęły jako praktyka instytucjonalna, choć przez kilka kolejnych lat przetrwały pogłoski o tajnych walkach. Mimo swojego zniknięcia postać gladiatora nie umarła. Jego wizerunek przemienił się w legendę. Średniowieczni pisarze wspominali go jako przykład pogańskiej brutalności, podczas gdy w renesansie został przywrócony jako symbol siły i oporu.
W nowożytności kino, literatura i sztuka idealizowały go jako archetyp walki z przeciwnościami, od Spartakusa po gladiatora. Gladiator przeszedł drogę od osoby wykluczonej, uznawanej w swoim czasie za haniebną, do uniwersalnego symbolu odwagi i buntu. Dziś, patrząc na ruiny Koloseum lub czytając dawne relacje, nie widzimy jedynie mężczyzn walczących o życie, lecz także zwierciadło kondycji ludzkiej. Sprzeczność między cywilizacją a przemocą, między widowiskiem a tragedią. Gladiatorzy już nie istnieją, ale ich mit wciąż żyje, przypominając nam, że Rzym był tak wielki, jak i okrutny, tak wyrafinowany, jak i krwawy. Gladiatorzy Rzymu byli czymś więcej niż wojownikami na arenie. Reprezentowali żywy paradoks. Byli społecznie wykluczeni, a jednocześnie czczeni jako idole, niesławni w oczach prawa, a tajnie pożądani przez elity, niewolnicy skazani na ból, a jednak ich imiona i czyny stały się legendą. Za każdym ciosem, każdą raną i każdym okrzykiem tłumu krył się skomplikowany świat, w którym ludzkie ciało było absolutnym centrum. Ciało jako narzędzie władzy, jako obiekt pożądania, jako towar polityczny i widowisko publiczne. Przelana krew nie tylko bawiła, wzmacniała władzę organizatorów igrzysk, odwracała uwagę mas od głodu i ucisku oraz budowała mit, który rezonuje do dziś, wieki później. Upływ czasu zmienił obraz gladiatorów. To, co w ich czasach uważano za barbarzyństwo, dziś budzi fascynację. W ich postaci znajdujemy echa uniwersalnych tematów, walkę o wolność, poświęcenie w imię honoru, opór wobec narzuconego losu. Nawet w ich cierpieniu i śmierci gladiatorzy ucieleśniali tragiczną wielkość, która inspirowała opowieści, powieści, filmy i marzenia. Koloseum już nie ryczy od bitew. Jego kamienie milczą, ale kto uważnie wsłucha się, wciąż może wyobrazić sobie pewne kroki po piasku, okrzyki tłumu i metaliczny dźwięk mieczy. Gladiatorzy, ze swoją mieszanką ciała, mitu i pamięci, wciąż żyją w zbiorowej wyobraźni. I być może to jest największe zwycięstwo tych mężczyzn i kobiet, którzy kiedyś byli skazani na walkę o przetrwanie, przekroczyli czas. Byli niewolnikami i bohaterami, ofiarami i legendami. Byli Rzymem w jego najczystszej i najbardziej ludzkiej formie. W końcu gladiatorzy przypominają nam, że władza i chwała są przemijające, ale pamięć o tych, którzy walczyli, cierpieli i kochali w bólu, może trwać wiecznie.